Została Pani mamą, świeżo upieczoną mamą trojaczków. Proszę powiedzieć, jak czuje się Pani w tej nowej i fascynującej roli?
Bardzo dobrze na razie. No czekam tylko, aż pójdziemy do domu wszyscy razem. Trochę czasu minie. Dzieciaczki z miesiąc tu zostaną.
A jak obecnie czują się dzieciaczki?
Dobrze. No niedawno tam byłam, że bardzo dobrze się czują, lekarz chwali, że kwitną wręcz. O.
Czyli wszystko przebiegało prawidłowo.
Tak, tak, idealnie wszystko przebiegło. Bardzo dobra opieka i w ogóle naprawdę personel i wszystko. Także nie mam żadnych zastrzeżeń tutaj co do opieki.
A była Pani przyszykowana na taką fascynującą wiadomość? Czy może to było duże zaskoczenie?
Bardzo duże zaskoczenie było, nie byłam przygotowana. No ale jak już tak wyszło, no to cieszyłam się tylko, nie? Żeby tylko wszystko było dobrze, żeby tylko zdrowo było.
Miło mi bardzo, że to ja mogę jako pracownik Szpitala Latawiec również mieszkańcom gminy Żarów przedstawić nasze trojaczki. Trojaczki urodziły się w dniu wczorajszym, dziesiątego maja, i są to dwie dziewczynki, Oliwia i Nikola, i jeden chłopczyk o imieniu Marcel. Dziewczynki ważyły po tysiąc siedemset gram, chłopczyk tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Na ten moment stan dzieci jest stabilny, są to wcześniaczki, także spędzą w naszym szpitalu na pewno około miesiąca, zanim osiągną możliwości funkcjonowania zupełnie samodzielnego, poza inkubatorem, poza wspomaganiem płynami i żywieniem. Także około miesiąca na pewno u nas spędzą. Na ten moment ich stan jest stabilny.